Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować nasz plugin, którym jest Import Pracowników. Jest to taka dodatkowa wtyczka, za pomocą której możemy importować sobie dane pracowników wraz z kodem kreskowym, czyli tym, którym logujemy się do paneli na produkcję przez, naszego, przez moduł naszego Mozarta W W W, jeżeli w odpowiedni sposób dane te umieścimy według wzoru do naszego pluginu. Tutaj mamy przykładowego Excela, w którym są umieszczone zgodnie ze wzorem dane pracowników, tych, których będziemy mogli importować do Mozarta. Tutaj mamy imię, nazwisko oraz kod kreskowy. Jest to ten numer, który później będzie, za pomocą którego później pracownik będzie mógł się zalogować. By te dane sobie zaimportować, wystarczy zalogować się do Mozarta oraz po zalogowaniu się korzystamy z naszej dodatkowych wtyczek, które mamy w zakładce Własne. I tutaj korzystamy z importu pracowników. Pojawi nam się bardzo prosty panel, który przekieruje nas tylko do pliku zewnętrznego. Jak wybierzemy sobie import, pojawi nam się skrót do naszego pulpitu i w lokalizacji, w której umieściliśmy naszego Excela, wybieramy tą pozycję. Następnie po podwójnym kliknięciu myszką czy wybraniu poprzez wybierz, odczekujemy kilka minut i zależnie od tego, jak długo, jak duży jest ten plik, tyle będzie trwało samo importowanie pracowników. Jak już import się zakończy, możemy sobie wejść w słowniki, pracownicy i tu będziemy mieli wszystkich tych pracowników, którzy byli dodani w Excelu. I tutaj jak sobie wejdziemy w popraw, to pojawi nam się informacja o naszym kodzie kreskowym, czyli wszystkie dane, które tam były, a mianowicie imię, nazwisko oraz kod kreskowy, ten za pomocą którego pracownik loguje się do paneli W W W, będą tutaj widoczne i będą tu dostępne. Za pomocą tego prostego pluginu możemy również dodawać pracowników, którzy już istnieją, zamieniać na przykład istniejące kody kreskowe. Czyli jeżeli mamy całą listę pracowników, dla których chcemy podmienić same kody, na przykład na jakąś inną numerację niż tą, która nada nam się automatycznie z poziomu Mozarta, bo tak jak to Państwo widzicie, jak wejdziemy sobie w popraw pracownika, automatyczny kod kreskowy, jaki nadaje nam Mozart, to jest taki wzór, natomiast możemy go sobie tutaj ręcznie modyfikować, wprowadzając dowolną wartość. Jednakże jeżeli chcielibyśmy, by konkretny pracownik miał już numer inny, który jest przypisany Ponieważ na przykład posługiwał się takim numerem wcześniej, to możemy sobie za pomocą takiego importu podmienić dane już istniejących w bazie pracowników. Oczywiście jest to opcja dodatkowa, traktowana jako wtyczka, dostępna w wersji Mozarta Pro. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.